Hania z Marią dotarły do Berlina. Dworzec wygląda jak terminal lotniskowy albo wielka galeria handlowa.
Strasznie tu jest duży ruch. To mi się nie podoba. Za dużo ludzi i za takie to jest rozległe. Ja wolę intymne dworce kolejowe.
Wspaniale. Berlin nas po prostu przywitał orkiestrą.
Miło słucha się dęciaków na żywo, ale pora ruszać do hotelu. Po drodze mijając choćby mierzącą 368 metrów wieżę telewizyjną. Z dworca do hostelu jest 1800 metrów. Hania i mama postanowiły zrobić sobie spacer. To jakieś 20 minut marszu.
Tutaj właśnie są drzwi do naszego cudownego hostelu. Będziemy spały w pokoju wieloosobowym.
Jak?
Wieloosobowym.
Ale z kobietami.
Z kobietami, tak. Ten nasz pokój jest wyjątkowo żeński, ale jest wieloosobowy i koszt, nie wiem, koszt takiego pokoju to jest 150 zł za dwie noce od osoby.
Ale ile osób?
Czyli wydajemy 300, więc super. Znaczy nie jest to najtaniej jak na hostel, no ale wygląda w ogóle nie jak hostel, jak hotel. Chodź zobaczymy, jak wyglądają pokoje.
A może tam ktoś leży już? O matko. Eo!
Chodź. No wchodź, mamo, wchodź.
Poczekaj.
Chodź. Twoje łóżko jest czwarte, czyli to na dole.
To w szufladzie.
Tutaj możesz sobie schować swoją walizkę. To jest twoje łóżko, to. Moje jest na górze, to możesz się rozkładać.
Jak nikt nie przyjdzie, to jest super.
Obawiam się, że przyjdzie, bo jest pokój cały zajęty. Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona tym hostelem, dlatego że jest ładnie, schludnie, czyściutko. Łazieneczka z umywaleczką, kibelek. Obok jest prysznic. I znowu jest wszystko czyściusieńkie, nowe.
Hania,
Wystarczająca ilość lamp, trumienka.
ja mam problem.
Jaki masz problem?
No jak ja walizkę tu zmieszczę?
Nie zmieścisz, no dlatego ci mówiłam, żeby wziąć mniejsze torby.